Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Teresa Małgorzata Olejnik. Kiedy idę po Wrocławiu. Kiedy idę po Wrocławiu i spotykam krasnoludki, myślę, co czytała mama, gdy do snu mnie układała. O Koszałku, kronikarzu, który wiosny poszedł szukać, i o innych krasnoludkach i przygodach ich ciekawych, więc gdy teraz na nie patrzę, myśl się skłania w stronę mamy. Idąc dalej, napotykam pomnik Fredry, ale jakże, przypomina mi się szkoła i zawarte w niej przyjaźnie. Siedzi sobie teraz Fredro przy ratuszu we Wrocławiu. Ciągle mu ginęło pióro, więc plastyk ma teraz w dłoni. Czy tym piórem coś napisze? To jest temat do rozmowy. Młodzi ludzie przy pomniku na randki się umawiali, więc wspominam to z nostalgią, wokół łza też się zakręci, bo wspomnienia mej młodości powracają mi w pamięci. A w ratuszu, w samym rynku, kiedyś dyskoteka była, jej siedziba w katakumbach tego gmachu się mieściła. Dzisiaj jest tu restauracja o wystroju jakich mało, w której wielu sławnych ludzi pijąc piwo przebywało. Chopin, Goethe i Słowacki. O Kraszewskim już nie wspomnę. Pili piwo ze Świdnicy, przebywając właśnie tu. Może jakieś wielkie dzieło swój rodowód znajdzie tu. O plac Solny ktoś zapyta. Dawniej stały tam kwiaciarki, sprzedawały piękne kwiaty, czasem robiły wiązanki. Gdy tam jesteś, myślisz sobie, czas się tu zatrzymał w miejscu. Te kwiaciarki, no i kwiaty, tu się czujesz jak przed laty. A na jatki ujrzysz pomnik ku czci zwierząt postawiony, gęś i świnia, zając, koza, to zwierzęta z brązu całe, które są przez dzieci małe podziwiane i lubiane.
Starszym też się czasem w oku patrząc na nie łza zakręci, bo są to zwierzęta rzeźne, a pomnik ku ich pamięci. A na innym skrzyżowaniu spotkasz inne wielkie dzieło, które cię zatrzyma w miejscu, byś podziwiał arcydzieło. Są to ludzie cali z brązu, razem ich jest ze 14, którzy sobie przemierzają szybkim krokiem nasze miasto. Gdy ich pierwszy raz ujrzałam, to tak sobie pomyślałam, repatrianci to ze wschodu, co przybyli tu po wojnie, by zamieszkać w naszym mieście i rozpocząć nowe życie. Ale potem z internetu dowiedziałam się w zdumieniu, że też inną nazwę dano tak wielkiemu arcydziełu. Pomnikiem anonimowego przechodnia go nazwano i w nocy z 12 na 13 grudnia 2005 roku pierwszy raz go pokazano. Chociaż żyję w innym kraju, ciągle myślę o tym mieście, o zawartych w nich przyjaźniach i zabytkach w nim ciekawych, sławnych ludzi, którzy kiedyś w moim mieście przebywali i czasami w moim oku mokra łezka się zakręci. No, a ono pozostanie po wsze czasy w mej pamięci. Więc przemierzaj piękny Wrocław, o pomnikach jego pisz, no i w świecie go rozsławiaj, bo bez niego trudno żyć. Czytał Bogdan Dmowski.